Firmy działające na obszarze Stalowowolskiej Strefy Przemysłowej chcą zatrudniać kobiety. Z uwagi na coraz większą automatyzację linii produkcyjnych kobiety zajmują równoprawne stanowiska z mężczyznami. Często wystarczy krótkie szkolenie, by z pozoru groźnie wyglądające urządzenia mogły obsługiwać kobiety. Dlatego w wielu stalowowolskich firmach to właśnie panie rekrutowane są nie tylko do prac biurowo-administracyjnych, ale również do hal produkcyjnych. Na przykład w firmie Andor, produkującej ościeżnice drzwi wewnętrznych, stale wzrasta wskaźnik zatrudnienia kobiet. W gronie ponad 100-osobowej załogi panie stanowią połowę zatrudnionych.
W naszej firmie tak naprawdę od wielu lat nie patrzymy na to, czy ktoś jest kobietą, czy ktoś nie jest kobietą. Przyświeca nam też zasada parytetu, nie tylko na tych stanowiskach gdzieś tam niższych, ale również wyższych. Nasz zarząd w 50% stanowią kobiety, wśród osób zarządzających również jest duży odsetek kobiet, ale także na produkcji poszukujemy pracowników do kontroli jakości, ale też poszukujemy kobiet na stanowiska specjalistyczne, czy to do kadr, do finansów, do zamówień i sprzedaży.
Kobiety radzą sobie tu świetnie jako operatorki maszyn stolarskich, do produkcji ościeżnic, CNC czy na linii pakowania produktów końcowych.
Kobiety w pracy są bardziej sumienne, bardziej zorganizowane. Wydaje mi się nawet, że bardziej się angażują do pracy.
Podobną politykę kadrową realizuje kolejny inwestor strefy IKEA Industry, producent tarcicy do wytwarzania mebli. Firma jest otwarta na zatrudnianie kobiet zarówno do prac biurowych, jak i produkcji, gdzie z uwagi na pełną automatyzację panie świetnie sobie radzą. Przykład to pani Beata, która jako główny operator maszyn tartacznych nadzoruje zautomatyzowaną pracę maszyn całego placu produkcyjnego.
Pracuję w operatorce. Jest operatorka manipulacji dłużycy. Pracuję tutaj już 5 lat. No wydaje się rzeczywiście, może, że to jest męska praca, ale jednak kobiety, wydaje mi się, nie jedna dałaby też sobie radę.
Pani Ilona z IKEA Industry nadzoruje procesy administracyjno-biurowe. Jak twierdzi, firma stale poszukuje kobiet, które mają ambicje i chcą się rozwijać w nowoczesnym przedsiębiorstwie.
IKEA Industry zależy na kobietach w pracy, na zatrudnianiu kobiet w pracy, ponieważ głównym założeniem i kulturą IKEA jest między innymi różnorodność, także bez względu na właśnie na płeć czy na wyznanie, na cokolwiek. Dlatego też zależy nam na tym, żeby kobiety swoją obecnością też dużo wkładały, tak? One bardzo są solidne w swojej pracy, bardzo zorganizowane i to doceniamy. Także całe zaplecze dla kobiet też mamy przygotowane i zachęcamy panie, żeby nie bały się zaaplikować na nasze stanowiska. Wręcz namawiam do składania CV.
Kobiety są dziś bardzo cenne i poszukiwane na stalowowolskim rynku pracy. Automatyzacja linii produkcyjnych otwiera przed nimi jeszcze szersze formy zatrudniania. Ich dodatkową zaletą, co podkreślają pracodawcy, jest fakt, że są odpowiedzialne, pracowite, dokładne i doceniają stabilizację zawodową. Takich właśnie pań poszukuje również działająca od lat w strefie przemysłowej rodzinna firma Triumph, producent pucharów i nagród.
To dzięki m.in. pracy pań stalowowolska firma sprzedaje rocznie na cały świat 10 milionów swoich produktów. Do zespołu pracowników zaprasza kobiety, które mogą się tu sprawdzić zarówno w roli handlowca, projektanta czy szefa produkcji. Przykład to pani Jagoda, która przeszła całą ścieżkę awansu zawodowego.
Zarząd firmy postanowił zatrudnić pierwszą kobietę na ten dział, którą ja byłam i zostałam do tej pory. Najpierw jako pracownik fizyczny, a następnie po szczeblach kariery kierownik produkcji. 90% zespołu stanowią kobiety, ponieważ są dokładne, precyzyjne, skupione, zdolne manualnie. Oczywiście są i wyjątki, ponieważ mamy w zespole dwóch panów, którzy również świetnie sobie radzą. Zespół, jaki tworzymy, to fantastyczni, wartościowi ludzie, dzięki którym współpraca i realizacja zadań to czysta przyjemność.
Obecnie kobiety w firmie Triumph stanowią ponad połowę załogi, a rekrutacja trwa nieustannie.
W firmie Triumph zatrudniamy obecnie 224 osoby, z czego 60% naszego zespołu stanowią panie, które świetnie sprawdzają się zarówno na stanowiskach biurowych, jak i logistycznych. To, co ważne, myślę też, to to, że pracujemy od poniedziałku do piątku, weekendy mamy wolne. No i zapraszamy wszystkich chętnych do udziału w naszych procesach rekrutacji, zarówno panie, jak i panów, na naszą stronę www.triumph.com, do zakładki praca oraz również na naszego firmowego fanpage'a.
Strefa przemysłowa Stalowej Woli, kojarzona do niedawna z hutą Stalowa Wola zdominowaną przez mężczyzn, całkowicie się zmieniła. Dziś działa tu 70 firm z kapitałem polskim i zagranicznym, a z racji stosowanych nowoczesnych technologii, innowacyjnych rozwiązań w procesie produkcyjnym, kobiety stały się równoprawnymi pracownikami i kandydatami do pracy.